W koszu były dwieście trzy jednakowe sześcienne klocki. Zbudowano z nich możliwie największy sześcian, a pozostałe odłożono. Ile klocków odłożono? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Więc tak, co to jest sześcian? Sześcian ma wszystkie ściany takie same, tak? Czyli mamy tak, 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 tak. Nasz rysunek poglądowy, no nie? Czyli tu musi być taka sama ilość klocków, tutaj i na górze, no nie? Bo to jest A, A, A. Więc teraz, jak użyjemy mm, pięć klocków, to tu będzie, tu musimy dać pięć, tu musimy dać pięć, tu musimy dać pięć. Czyli mamy pięć razy pięć razy pięć, to zużyliśmy sto dwadzieścia pięć klocków. A mamy dwieście trzy. No to dobra. Kolejna liczba, która może być, to jest sześć razy sześć razy sześć, tak? sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć, trzydzieści sześć razy sześć jest dwieście szesnaście, a dwieście szesnaście jest większe od dwieście trzy. Więc to odpada, bo nie mamy tyle klocków, nie mamy tylu klocków. I tak, sto dwadzieścia pięć. Możemy ułożyć taki sześcian. Ale pytanie mamy podchwytliwe, <clears throat> bo pytają się, ile klocków odłożono. Czyli jak mieliśmy dwieście trzy klocki, wzięliśmy sto dwadzieścia pięć, by ułożyć sześcian, to zostało nam siedemdziesiąt osiem. Odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną, bo siedemdziesiąt osiem klocków odłożono. Nie jest, nie pytają nas, ile użyliśmy, tylko ile odłożyliśmy. Dobra, czyli ilu nie wykorzystaliśmy. Jak macie jakiekolwiek pytania, to piszcie.